Przypadki słowa. Przedstawia Katarzyna Hagmajer-Kwiatek.
Dzień dobry. W tym tygodniu będziemy słuchać wierszy amerykańskiego poety Petera Gizziego, ale też jego wypowiedzi, które nagrałam w rozmowie przy okazji jego wizyty na katowickim festiwalu Przestrzeń Słowa. Peter Gizzi urodził się w 1959 roku w stanie Michigan, a dorastał w Massachusetts na wschodnim wybrzeżu. Tam obecnie wykłada i publikuje. Jest autorem kilkunastu tomów poetyckich. Żarliwa elegia, która ukazała się w tym roku po polsku w przekładzie Kacpra Bartczaka, przyniosła mu wcześniej bardzo prestiżową nagrodę T.S. Eliota. Jedna z wcześniejszych książek, Archaeophonics, była z kolei w finale The National Book Award. Na początek posłuchamy właśnie tytułowego wiersza z tego tomu. Przekład Kacpra Bartczaka ukazał się w internetowym czasopiśmie Wizje. Czyta Łukasz Borkowski.
Archeofonika. Tylko odwiedzam ten głos. Tylko odwiedzam układy molekuł, które mówią, co mówię. Tylko odwiedzam świat w tej chwili i świat jest w ogniu. Zawsze był w ogniu. Mówię to i to mnie mówi. Tak to działa, huśtawka taka. Archiwum w ustach i archiwum jest w ogniu. Taka historia. Słońce i ciało, i ciało na słońcu. Tak to było, dokładnie tak. Świat, który przychodzi do mnie i świat wokół mnie. Wokół mnie są słowa, które to mówią. Mówią ogniem. Mówią coś albo wszystko.
Przyznam, że ten wiersz spodobał mi się ze względu na ideę archeologii dźwięku, czyli czegoś niematerialnego. Proszę posłuchać, jak mówił o tym sam Peter Gizzi.
I really like archaeological terms. So the first poem in my new book, Fierce Elegy, the first poem is called Find Spot Unknown.
Bardzo lubię terminologię archeologiczną.
So if you go to a museum, you'll see, it'll say Assyria 800 BC.
Pierwszy wiersz w mojej nowej książce Żarliwa elegia nosi tytuł Lokalizacja znaleziska nieznana.
And then you go to the next thing, and there's another artifact, and it says Find Spot Unknown, because they don't know the origin of where they found it.
Jeśli pójdziesz do muzeum, zobaczysz na przykład obiekt podpisany Asyria 800 lat przed naszą erą, a potem przejdziesz do kolejnego artefaktu i zobaczysz, że jest tam napisane lokalizacja znaleziska nieznana, ponieważ nie wiedzą, skąd ono pochodzi.
And I thought that was a good metaphor for poetry, right? A thing of an unknown origin. And so I like that part. The thing, it's a thing, it's real, but it's also unknown.
Pomyślałem, że to dobra metafora poezji, rzecz o nieznanym pochodzeniu, bo to jest rzecz, jest realna, ale też jest nieznana.
And I think that's how poetry works for me. I feel very comfortable being just a piece of something much greater than me.
Tak w moim odczuciu działa poezja. Czuję się komfortowo, będąc po prostu częścią czegoś o wiele większego ode mnie.
And to me, that's what gives me a sense of belonging.
To daje mi poczucie przynależności.
And they could be dead, but they're alive in me. And if poetry's any good, it's always present.
Dawni poeci mogą być martwi, ale żyją we mnie. Jeśli poezja jest dobra, to jest zawsze współczesna.
And I guess the three things that I really value in poetry are mystery, presence, and intimacy.
I myślę, że trzy rzeczy, które naprawdę cenię w poezji, to tajemnica, obecność i intymność.
And poetry, if it's any good, it's always present. And it doesn't matter whether it was written in the first century or now, it's always alive.
Dobra poezja ma zawsze w sobie tę obecność, niezależnie czy została napisana w pierwszym wieku, czy współcześnie.
And to me, that's a great definition of poetry.
Jest zawsze żywa.
I'm interested in honesty and, being real.
Poza tym interesuje mnie szczerość, autentyczność.
And I'd like to convey that in poetry.
Chciałbym ją przekazywać w moich wierszach, przekazywać autentyczne doświadczenie życia, życia w tym konkretnym momencie.
I want to convey a very real experience of being alive and being alive just at this moment.
Kiedy używam zaimka ja, to jestem tylko jakby jego niewielką częścią.
When I use the pronoun I, I'm just a small piece of that.
Jestem w nim ja, ale ten zaimek mieści też całą przeszłą świadomość, wiele, wiele głosów, które się na niego składają.
I'm there, but so are all of these historical consciousness, all these many, many, many voices that are layered into it.
Kiedy piszę, nie czuję się, jakbym coś wyrażał, tylko jakbym był wyrażany.
So when I write, I don't think that I'm speaking. In fact, I'm being spoken.
Nie piszę też dla czytelników, piszę dla zmarłych, dla duchów, czegoś takiego, większego niż ja.
I don't really write for you. I write for the dead. I write for some spirit.
Chcę być tylko tego częścią.
I don't know. It's bigger than me.
To tak jak patrzenie w rozgwieżdżone niebo.
I just get to be a part of it. I mean, it's like, looking up at the night sky.
Tam, gdzie się wychowałem, było bardzo ciemno i kiedy patrzyłem w niebo, widziałem całą drogę mleczną.
When I was a boy, where I lived, it was very dark, so I used to see everything, like the whole Milky Way, the Milky Band, right?
I wtedy miałem poczucie odpowiedniej miary. Nie byłem ani większy, ani mniejszy niż cokolwiek.
But that's when I felt the right size. I was neither bigger or smaller than anything.
Byłem dostrojony. Nie chcę być mniejszy lub większy.
I was tuned. I don't want to be bigger or smaller than anything.
Chcę być częścią tej ogromnej, trwającej, rozrastającej się opowieści, nazywanej wieloświatem.
I want to be a part of this ongoing, vast, multiplying narrative, which we call the multiverse.
Zawsze byłem nastawiony na to, żeby dostroić się do otaczającego mnie świata, który mnie przerasta.
And I've always been tuned to this idea that I just want to be tuned to what's going on around me, and what's around me is bigger than me, and I'm okay with that.
Ale to jest okej. Kolejne spotkanie z Peterem Gizzym i jego wierszami w przekładzie Kacpra Bartczaka już jutro o tej samej porze.